Produktu krajowego brutto na osobę w poszczególnych krajach, łatwo zauważyć, że wraz ze wzrostem P K B na osobę rosną również średnie wynagrodzenia.
Nasuwa się zatem pytanie, dlaczego bogate kraje potrafią
Kuba, co tu się stało?
Ja nic z tego nie rozumiem, o czym oni do mnie mówią. Zobacz, zostałem przywalony stosem słów, których nie rozumiem, a w T V non-stop się nimi posługują.
Spokojnie, młody, damy sobie z tym radę. W przyszłości będziesz pracownikiem, może będziesz prowadził własną firmę. Chcesz przecież tutaj w Polsce mieć dobrą pracę, dobrze zarabiać, a nie wyjeżdżać za granicę tak jak wujek Łukasz. W Polsce też możemy zarabiać cztery razy więcej, tak jak w innych bogatych krajach Europy Zachodniej. Ale wszyscy musimy się o to postarać.
Czyli co mamy zrobić?
Zobacz, to jest P K B, a to efekt skali. Weźmiemy się za to?
Nie wiem, choć słyszałem, co mówiłeś, że w pracy, że jako obywatel, ale tak konkretnie, tak naprawdę, to po co mi to wszystko?
No, dobre pytanie. Pomyśl, za kilkanaście lat będziesz gdzieś pracował. Wcześniej czy później będziesz miał jakiś ciekawy pomysł, może będziesz chciał wystartować z własną firmą. I niezależnie od tego, czy ta firma będzie twoją własnością, czy też będziesz tam pracownikiem, lepiej rozumiejąc procesy ekonomiczne, będziesz w stanie dobrze wykonywać swoją pracę czy prowadzić firmę.
No dobra, ale to chyba bardziej skomplikowane.
Po drugie, jako obywatel, to ty będziesz wyborcą i będziesz decydował o kształcie polityki gospodarczej naszego kraju.
Ja? A skądże? Nie zamierzam się zajmować polityką.
Jako obywatel przez głosowanie na daną partię będziesz wybierał jej program gospodarczy. I wreszcie, rzecz trzecia, nieunikniona. Jesteś też konsumentem. Dobrze byś jako konsument znał swoje prawa. Ale ważne też jest, żebyś był świadomy, jak twoje decyzje konsumenckie wpływać będą na sytuację gospodarczą kraju.
No tak, ale co znaczą moje decyzje, czy to jako wyborcy, czy jako konsumenta, jeśli jestem tylko jeden z milionów?
To prawda, ale pomyśl tylko, ile dobrego dla naszej społeczności, dla naszej wspólnoty możemy wszyscy razem zrobić, jeśli każdy z nas o tym pomyśli. Jak wiele możemy stracić, jeśli tylko niewielu tak zrobi.
Chyba nie do końca cię zrozumiałem.
Zobacz, jak gra w piłkę nasza narodowa drużyna. Każdy zawodnik pełni ważną rolę, ale żaden z nich w pojedynkę nie wygra meczu. Tylko zgrany zespół ma szansę na zwycięstwo. W gospodarczych mistrzostwach świata Polska konkuruje z innymi krajami o dobrobyt dla swoich obywateli. Jesteśmy jedną drużyną i tylko wspólnie możemy wygrywać.
Rzeczywiście, jakoś nigdy nie pomyślałem o tym w ten sposób.